Bóg się staje hen daleko prochem marnym. Brakło miejsca w mieście, wybrał lichą stajnię. Nikt go nie chciał, hołd pasterzy mu wystarczył. I samotne pośród tłumów przemijanie. Tu przykryliby kołdrami zmarzniętą dziecinę, pilarze z dwernika i wetliny. Częstowali niezgrabnie, kwaśnym życiem może cud dla nich mały uczyni. Częstowali niezgrabnie, kwaśnym życiem może cud dla nich mały uczyni. Dziś do domu nikt nie prosi, bo i po co? Wszak talerzy już zabrakło marnej łyżki. Kilka kolęd zaśpiewają ciemną nocą. Tylko czemu nawet wiatr za oknem milczy? Tu przykryliby kołdrami zmarzniętą dziecinę, pilarze z dwernika i wetliny. Częstowali niezgrabnie, kwaśnym życiem może cud dla nich mały uczyni. Częstowali niezgrabnie, kwaśnym życiem może cud dla nich mały uczyni.